Sławek
Witam Państwa. Chciałem pokrótce przedstawić swoją historię mojej podróży na Filipiny. Pod koniec roku 2019 zaplanowałem wyjazd do krajów Azji Południowo-Wschodniej. Wyjazd ten planowałem sam, żeby podróżować samotnie. Ale przed końcem roku na portalu Filipino Cupid zarejestrowałem się jako osoba poszukująca kobiety do związku. No i na tym portalu poznałem kobietę o imieniu Minet, która mieszka na Filipinach. Umówiliśmy się, że po moim przyjeździe na Filipiny spotkamy się na lotnisku. No i tak się stało. Jestem trochę ryzykantem, ponieważ nie znam języka angielskiego oprócz kilku słów, a wybrałem się w podróż planowaną na pół roku i w podróż samemu. Jest to trochę ryzykowne, ale okazało się, że nie było to największym problemem. Spotkaliśmy się w dniu 15 stycznia 2020 roku. Jeszcze tego samego dnia poznałem całą rodzinę mojej partnerki. Te zdjęcia, które obejrzeliście przed tym, na samym początku, to były zdjęcia z pobytu w Manila pierwszego dnia. Resztę pokażę w dalszej części filmu oraz w następnych filmach, które zamierzam nagrać i wysłać na YouTube. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani obejrzeniem mojej historii, to bardzo zapraszam i polecam. Dziękuję na razie i życzę miłego oglądania.
Coś takiego jedliśmy dzisiaj, nazywa się to lechon. W całości pieczona świnia.
I cannot face this world that's falling down on me. So if you see my girl, please tell her home to me. Tell her about my heart that's only dying. Say I can stop myself
<laughs> Brawo!
Luneta Park.
Teraz pokażę Wam, jaki pakunek zabrałem z Polski, wybierając się w tę jak do tej pory niekończącą się podróż.
Jak widzicie, zwariowałem na stare lata. Zostawiłem dom w Polsce i samochód i wyruszyłem w podróż w nieznane. Obecnie znajduję się w miejscowości Polambato koło Bogo City na wyspie Cebu. Jestem w rodzinnym domu mojej partnerki, Minet, która siedzi właśnie obok mnie. Nie wiem, jak dalsze losy nam się potoczą. Obecnie jesteśmy na etapie przygotowywania sobie pokoju, szykowania go trochę podobnego do warunków polskich, ponieważ tutaj domy i pokoje wyglądają zupełnie inaczej jak w Polsce. Ale dom rodzinny mojej partnerki to ja nazywam, że to jest hacienda, bo jest bardzo duży.
Obecnie jestem na etapie uczenia się języka Tagalog oraz Cebuano, no i jeszcze w dodatku angielski, którego nie znam. Idzie mi to bardzo ciężko, <laughs> bardzo trudno mi się do tego przyłożyć. Gdybym uczył się chociaż tylko jednego, to może by było to szybciej, ale że próbuję uczyć się trzech języków, bo tu używa się głównie Cebuano i Tagalog, to jest to dla mnie bardzo trudne. Niektóre słowa są takie dziwne, że na przykład świnia, po polsku każdy wie, co to jest świnia. Po angielsku jest to pig, a po Tagalog baboy. Ja osobiście mięsa staram się unikać i prawie nie jem, chociaż nie jestem do końca wegetarianinem, ale tutaj jedzenie baby mi nie odpowiada. Na razie nauczyłem się tylko, po polsku to jest dzień dobry, po angielsku good morning, po Tagalog magandang umaga, a po Cebuano mayong buntag. Weź tu się teraz, człowieku, naucz trzech języków na stare lata. Koniec, powiem tak. Jak jesteście zainteresowani życiem starego wariata na Filipinach, to subskrybujcie, lajkujcie, żeby mi się to trochę opłacało. Na razie robię to po raz pierwszy. Nie wiem, czy to będzie dobre, fajne i ciekawe dla oglądających, czy nie. Czas pokaże. Dziękuję i zapraszam na następny odcinek. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia.